Każda gmina w okresie zimy powinna zapewnić pomoc osobom potrzebującym, ludziom bezdomnym, ubogim, pokrzywdzonym przez los. W Otwocku po pomoc można zgłaszać się do Urzędu Miasta. Jak co roku, pomoc w okresie silnych mrozów organizuje również Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie.
Także ta akcja jest prowadzona przez już od lat w Domu Pomocy Społecznej w Wrzos. Mamy takie miejsce, otworzyliśmy tam świetlicę. Policja, straż czy ośrodki pomocy społecznej mogą tam kierować mieszkańców. Także to jest ten tryb już wypracowaliśmy sobie przez poprzednie lata. W tej chwili nikt się nie zgłosił, ale dwa lata temu, jak była, były podobne temperatury, to gościliśmy siedemnaście osób przez taki okres dwóch, trzech tygodni. Także, także jesteśmy przygotowani. Natomiast jeśli chodzi o naszych podopiecznych, o osoby niepełnosprawne, którzy korzystają z pomocy P C P R-u, o klientów poradnictwa rodzinnego, nasze rodziny zastępcze, to stale pracownicy socjalni jeżdżą w teren, sprawdzają, jak u kogo jest, także sytuację na bieżąco monitoruje, monitorujemy i mamy nadzieję, że nie będzie żadnych takich sytuacji, kiedy ktoś zostanie bez pomocy.
W tym roku również każdy może bezpłatnie otrzymać posiłek w godzinach od trzynastej do czternastej w Jadłodajni Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Żeromskiego osiem lub w Społecznym Zespole Szkół Katolickich przy ulicy Kołłątaja osiemdziesiąt na osiemdziesiąt dwa.
Przeważnie starsi, emeryci, bezdomni, tacy przychodzą. No wczoraj było bardzo dużo już o tej godzinie, ale y, przyjdą i to, to będą przychodzić do godziny czternastej. Są osoby, że im wystarczy ta miseczka, a są osoby, że jeszcze proszą o dokładkę.
Dobra, dziękuję.
No, dziękuję.
I to zawsze od trzynastej jest, tak? Do czternastej.
Y, tak, tak. A jak chce pani jeszcze przyjść po prostu kogoś tam pani spotka, to bardzo potrzebuje te, te, tego, to ja, to ja
Też tak bez niczego?
Poczek bez niczego, bez żadnych kartek, bez niczego.
A.
I nic nie musi mnie pokazywać.
A.